Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. Mamy czwarteczek, godzina 9. Pędzimy Budapeszty. Patrzcie, poszły tam. A te drugie nie wiem, czy to są moje, czy sąsiada. Chyba sąsiada to są. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Moje idę kołem tam. Ale nie chcę się podnieść. Tamte są sąsiada chyba. Coś mi się wydaje. Tamte. O Jezu. Się nie chcę wyrwać. A to się podniosło zaraz. Tam mnie denerwuje już. Chyba też pójdzie do utylizacji. Tam poszły moje. Ale zaraz odwinę w tę stronę pewnie. Nie. A, już w tę stronę idą. Już się nachodziły. Ech, te kurde. Chyba będzie trzeba im pomóc. Spakować ich. Tamte teraz sąsiada muszę być. Tu ich jest za mało. Za dużo. Ja cię dzisiaj wyklepię. Kurde, cię dzisiaj wyklepię. Tylko usiądź. Słabo coś im to idzie. Tamte się fajnie podniosły. O. Tamte się fajnie podniosły. Ja idę z powrotem tu na chałupę. A, cofnęły się. Ojej, cofnęły się. Ścinki nie będzie.
Ale to jeszcze nie jest to, co powinno być u nich. To jeszcze nie jest to. Fajna pogoda dzisiaj, czwartek. W końcu jak wziąłem wolne, to i pogoda jest. Tam to się fajnie wybijają. Tam, zobaczcie. Ta garstka. A te padliny tu latają. Nagramy na 5 minut i zawijamy na śniadanie. A one niech latają. Jastrząb przyszedł sobie na to podniósł moment. Był ostatnio, ale tylko wpadł w gołębie i wyleciał i nic nie wziął. A i widyna na biały ogon napędził. Na drugi dzień przy garażu siedział. Nie wiem, czy tej widyn, ale siedział przy garażu z ogonem wyrwanym. W tej widyny jak szedł, to za nim jastrząb. Więc musiał go pobierać, bo ogon miał wyrwany. Dobra, leci na śniadanie. Zawichę wziąłem i trochę jej poruszyłem. Tam chodzą. Moje. Ale znowu się cofnęły. Pieprzone, no. A tamte tam. Ach, kurde, no. Już niewiele brakuje. Jak tutaj będą na tym gołębniku, to coś będzie, coś będzie. Skurczybyki, no. Się do ścinki nie chcą. <laughs> Dobra, idę jeść naprawdę już teraz. <laughs> Znowu poszły tam. <laughs> Dobrze. O, złapią się, złapią się. Złapią się prawie. Prawie się musnęły, no kurde. Prawie się musnęły. Kurde, no. Pięknie. Dzisiaj to pięknie tańczą. Te się zlękły ich. <laughs> To mniejsza kubka. Moje poszły tam. Ech. Zostały na gacie dobrze. Jasnego nie pędziłem z nimi. Ech. Łapią się czy nie? Te odbiły znowu. Te tu, a drugie tam gdzieś były.
Kurde no. Ładnie tańczą. Ładnie, nie? To mi się podoba już. Ale zwracają tu. Idą sztychem. Nie, przykręciły jeszcze. Jeszcze nie. Ale już prawie się wzmocnęły. O, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Łapią się? O, tam się przebłysnęła ta mała kubka. A moje tu teraz wyżej poszły. Moje teraz wyżej poszły. O kurde, no, ale emocje, emocje. Przyszły sztychem już tutaj. O, przyszły. Przyszły tutaj. No trudno, potańczyły tam i... Daj ta spokój. Tamte widać gdzieś, nie widać, a tam się gdzieś przebłysnęły. Tam są. Poszły znowu tam. Idą? Sztychem poszły. Poszły sztychem, idą tam. Przewino. W miejscu. A to asiory. Asiory. <laughs> Poszły tam, znowu na wieś. Tamte ziomka tam. A moje tu. Tańczą. <laughs> Jak to kolega mi komentował. Tańczo, tańczo. Poszły. Cholera, no. A nie, poszły na znowu tam. O skurczybyki, ale wyrwały. <laughs> Ja pierniczę, czuby. Czekajcie, bo mi zniknęły gdzieś. Poszły sztychem tam gdzieś. <laughs> Zobacz, to poszły tam. Tam są coś. Sąsiada tu niżej. Jakiś kilometr tam. Kręcą. Ach. Jest moc. Czekaj, bo ich nie widzę. Przewinno się. Są tam. Ale tańczą. Jest moc. <laughs> Idę sztychem, tu, tu, tu idę.
A sąsiada? Są, a tu zeszły już. Tu zeszły. A one tam gdzieś są. Dzisiaj pięknie, taka pogoda, ale rwą tam, dobrze. <laughs> Tańczo. Prosto idą. Prosto, bez kółka. Ciach, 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 ciach. Pięknie. Przewinął się? Nie. Tu się przewinęły na prosto. I są tutaj w domku już. Pięknie. Lewa, prawa. Sia. <laughs> Są w domu. Czy znowu pójdę tam na sąsiada? A nie, tu przyszły jakieś, zobaczcie, tu są te małe statko. O, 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 prawie, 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 prawie. Prawie, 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 prawie. Tu przyciągnęły je. Czekajcie. Moje znowu tu idą. Ale to idę tam. O, ziomek, ziomek. Moje tutaj. Sąsiada tam. Ale mała kubkę ma, to słabo ich widać. O, tam poszły sztychem znowu. Moje tutaj. <laughs> Asiory. O, już zaczyna być dobrze z nimi. Już zaczyna być dobrze z nimi. <laughs> Kolega miał rację, sam Budapeszt to sam Budapeszt. Patryk, miałeś rację. I sam Budapeszt spędzony w taką pogodę, zobacz. <laughs> Tamte tam są. Gdzieś tam były. Tu są, o. Są. Moje tutaj. Dobra. Tak to by było. Jak się złapią, to dogramy, bo to będzie trwało i trwało. One fajnie idą. <laughs> 20 minut już tak latają. O 9 spędziłem. Także zobaczymy, który usiądą. Asiory. Ech. Trzeba i rozmnożyć tak Budapeszta. Jak kolega ma 250, taką pakę pędzi, ale to u niego to naprawdę kropeczki. No mistrzostwo. Klasa u niego, nie? Tak samo. Ale powoli do, powoli do celu.
Tamtych nie widzę nigdzie. Małej kubki. A tam poszły. Nad nim są. Tam są. Dobra. Kończymy. Patrz, to gdzie znowu poszły. Tam są. <laughs> Gonią sąsiada gołębie. No dzisiaj to jest szok, nie? Co one wyprawiają. Tam są. Widziałem, że sąsiad tu coś schodzi. Ciemna to jest chyba z tego, co przywiozłem teraz z Ciechanowa i Budapeszt jakiś. A tamte dron tam. Patrz tak idą. Skurczybyki. Idą sztychem. Idą tutaj sztychem. Idą. Czuby. Pięknie dają. Pięknie. Dobra. Sąsiad widziałem, że też dosiadł tam dał wcześniej. Przebierałem się. Dosiadł dało. Tu są. Moje tutaj. Dają. Dobrze. Coś tam było w nich, ale to nie ma szans, żeby złapać, nie? Nie ma w ogóle takiej możliwości. O, idzie jastrząb, patrzcie. Idzie jastrząb. Ciemnego chyba wali. Jest tu. Skurczybyku ty. Skurwy. O, poszedł. Patrz się. Już zaczyna. <laughs> Skurczy syn, no. Zaraz będzie z powrotem. No zaraz je podniesie wszystkie znowu. Idę tutaj. Dobra, idę jeść, bo jajecznica mi wystygnie. Dają dobrze dzisiaj. Pięknie. Smarują. <laughs> Karma działa. <laughs> Karma działa. Pięknie. <laughs> Dobra. Może usiądę kiedyś. Sąsiada już nie widzę, żeby tam coś było. Nie, już nic nie ma. Dobra. Jeszcze latają. Godzina czasu. Ale już coraz słabiej. Schodzą. Godzinkę dobrze wypompowały. Parę razy były na wsi, także jadę na pole, później wrócę, to zdążą wejść. I co? Jasne spędzimy później. Także widzimy się później. Jest pięknie dzisiaj. Naprawdę.
Druga gonka, ale już przy dachu. Dzisiaj. Drugie gonienie. Przy dachu dzisiaj latają już teraz. 15. Już bez szału, ale też im ostro dawałem. I jest jak jest. Raz wystarczy, że tak poszły. Sobie wychodzą elegancko, spokojnie. I zamykamy. Towarzystwo. Jutro też jest dzień, też muszę jutro pokazać coś. Coś muszę pokazać. Chciałyby ich tam, ale nie będą już tak świrować jak z rana. No z rana to pięknie polatały. Mi sąsiadowi tak samo. Ziomkowi. Szkoda, że się nie złapały, ale to jeszcze się złapią. Zaczynają już lepiej nam latać to i odchodzić, więc kwestia czasu. Asiory. Także tak. Zaraz wodę dajemy i papu. Puste karmiki to ich trochę przytrzymaliśmy, bo tak to by zaraz poszły dalej. Świrowały z godzinę ponad. <laughs> Tak to latają sobie jak rybitwy spokojnym ruchem. <laughs> Także tak, dzisiaj prawie ścinka z sąsiadem była. Na pięknym niebie. Żeśmy obydwoje widoki mieli nie z tej ziemi. Raz do roku takie są tylko. Jak jest pogoda się trafiła, także zajebiście. Czekamy na następne. Czekam, aż zejdą i co tam ciekawego więcej mam opowiadać, także widzimy się przy następnym filmie. Jutro piątek, to jutro może też coś nagramy. Jak gdzieś tam będę świrować. Bo jasne to bez szału. Raz lepiej, raz gorzej. Nad jasnymi jeszcze muszę popracować. Bo one coś im tam jeszcze dolega.
I tak to jest, proszę was. Dobra. Dziękuję za oglądalność. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam was wszystkich oglądających. Także idę dawać jeść wodę i lecę dalej na robotę. Dobra, pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się do następnego. Na razie, hej.